Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. Dziś taki prezencik na Nowy Rok, na Sylwestra dla Was, no wiadomo, Sylwestra, Nowy Rok, nowe życie. I też dzisiaj zrobimy takie losowanie dla Was, no dla moich subskrybentów, no i przyszłych subskrybentów, czemu nie. Kiedyś byłam właśnie u takich znajomych Belgów na Sylwestra i tam się właśnie daje prezenty tak naprawdę w Sylwestra i, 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 i oni sobie obdarowują się różnymi takimi fajnymi prezentami, czekoladkami, takimi w, w ogóle no super rzeczami. No i powiem Wam, że ja też postanowiłam taki prezent dla Was zrobić jeszcze dzisiaj, chociaż nie mam czasu, ale sobie myślę, szybko nagram coś e, fajnego. No i to jest taka zabawa noworoczna, e, co się kończy, co zaczyna, co muszę zrobić dobrego dla siebie, czy będę zdrowy, zdrowa, czy będę kochany, kochana, czy będę bogaty, bogata. I rada karty tutaj wizji, czyli sam tarot i na koniec karta wizji dla Was. E, także kochani, e, za chwilę będę losować. Oczywiście trzeba sobie wybrać albo sówkę, albo jelonka, albo tego słoniczka. E, także kto kogo lubi, <laughs> e, to, to wybiera. E, no, także sobie zastanówcie się chwilę. E, ja cóż, ja za chwilę będę tutaj losować. Także oczywiście życzę Wam wszystkiego najlepszego, dobrego w tym nowym roku, spełnienia marzeń, tak? Może jakieś macie marzenie, żeby Wam się spełniło, ym, po prostu Wasze marzenie. To jest chyba takie, takie coś fajne, że właśnie człowiek często spełnia swoje marzenia, bo dąży do nich, tak? Dąży do tego celu, żeby coś tam spełnić. Także ja Wam też życzę, żebyście spełnili swoje najskrytsze marzenie. Patrzcie, karty jak mi się tu pomieszały. Dobrze, na końcu, jak nie zapomnę, to się zareklamuję, ale wiecie, że możecie zadać jedno darmowe pytanie, ale tylko raz. Na mojego maila piszcie, którego znajdziecie pod filmikiem, imię, datę urodzenia oraz pytanie. Jeśli pytacie o kogoś, również imię i datę urodzenia tejże osoby, tak? Ym, no dobra.
Możecie też korzystać z pytań po dziesięć złotych za pytanie. Też w filmiku publicznym. Czyli zastanówcie się jeszcze raz, a jak nie, no to jeszcze jak już rozłożę, to też możecie sobie jeszcze wybrać. Ja sobie od razu wybieram też. Co się kończy? Co się skończy po prostu? Zobaczymy, może związek, a może problemy, a może no, różne rzeczy mogą się skończyć. Także co się będzie kończyć już właśnie z tym starym rokiem? Co się będzie kończyć z tym starym rokiem? Dobrze. A co się będzie zaczynać? Proszę bardzo. No może się zacząć dużo rzeczy również. Nowa miłość, nowa praca, nowy pomysł na siebie. No zobaczymy, co tu się będzie zaczynać. I również karty tarota. Losujemy z całej talii. O, proszę, i pomieszane karty jeszcze mam. Proszę, muszę tu odłożyć. No widzicie, za dużo mam kart. <laughs> Proszę. Ale musi się wszystko zgadzać. Teraz co muszę zrobić do, dobrego dla siebie, tak? Co muszę dobrego dla siebie zrobić? Sprawdzamy. Karta, karty mucha, bardzo fajne karty, fajnie się z nimi też pracuje. Jak ktoś się interesuje tarotem. Niezniszczalne, niezniszczalne, mam je już dość długo, a po prostu nic się z nimi złego nie dzieje. No i teraz sprawdzimy, czy będę zdrowa, zdrowy, tak? Czyli no, czy jak tam będzie właśnie ze zdrówkiem. Na co zwrócić może uwagę w zdrowiu, jakby co. Bo zdrowie jest najważniejsze, ja tak zawsze mówię. <clears throat> Czy będę kochana, kochany? No i sprawdzamy. Czy będę kochany, kochana? Nieraz jesteśmy w związkach, ale też nie jesteśmy zbytnio... O, proszę bardzo, karta <laughs> się przekręciła.
I czy będę bogata? No, czyli jak finansowo, no zobaczymy jak finansowo mniej więcej nam się ułoży, czy będę bogata, bogaty. A może bidny, jak mysz kościelna, no nie wiadomo, sprawdźmy. A może ktoś wygra w totolotka, może tutaj wyjdzie koło fortuny i wtedy będzie wiadomo, że można grać. Poza tym ostatnie karta rady, wyrocznia wizji Ciro Marchettiego. I teraz dla Was wyrocznie wizji. I na spokojnie teraz, każdy niech sobie jeszcze raz, <clears throat> co Wam intuicja podpowiada, tak? Pomyśli, co tutaj właśnie wymyśleć i którą figurkę wybrać, czy sówkę, czy jelonka, czy słonika. Także myślcie, myślcie, ja już wybrałam. Także Wy też, mam nadzieję, te dwie tutaj talie odkładamy i po prostu sprawdzamy, co się kończy. O, powiem Wam, <clears throat> kończy się czas zabawy, kończy się czas rozrywki. Trzeba pomyśleć poważnie o życiu, podjąć poważne decyzje. Było towarzystwo, było wszystko fajnie, ale teraz już się to kończy i zaczynają się po prostu poważne sprawy. No, szkoda, że się kończą zabawy, a zaczynają się trudne sprawy, ale tak nieraz w życiu jest, że trzeba stanąć na nogi, tak? Ale kończą się też takie jakieś niezdecydowa- niezdecydowania wasze, że nie wiem, nie mogliście się zdecydować na coś, tak? Na przykład nie poprosiliście kogoś o rękę, tutaj do mężczyzn, albo nie wiem, za długo wybieraliście swoją, swojego amanta. <laughs> Teraz może już to, to się zmieni. Co się zaczyna? Zaczyna się nowa energia tutaj do Was płynie. Może się zacząć właśnie nowy okres w życiu całkowicie inny. Możecie wyjechać, tak? Możecie wyjechać, możecie się oddalić od miejsca, w którym jesteście teraz. I też trochę będziecie może osamotnione w swoich pomysłach, ale nie poddawajcie się. Są dobre projekty na jakiś swój własny rozwój. Może się zacząć nowy związek albo nowa praca właśnie, która będzie za granicą. <clears throat> Co muszę zrobić dobrego dla siebie?
O! Dobrego dla siebie musi, musicie wyjść z, <clears throat> z dołka takiego i znowu z takiego niezdecydowania, tak? Musicie się wziąć w garść. To jest dobre dla was, tak? Zakończyć jakieś złe, <clears throat> jakieś złe sprawy, zakończyć jakieś złe relacje, tak? To już jest koniec, to trzeba po prostu urżnąć, jak to się mówi, nożem i zacząć wszystko od nowa. I musicie doceniać to, co macie, tak? Bo nie doceniacie tego, co macie i tutaj wychodzi, że przez to wpadacie w jakieś dziwne, w jakieś dziwne tutaj problemy, tak? No i po prostu doszliście już do końca. Zaczynacie rozwijać się duchowo, zaczynacie emocjonalnie się rozwijać, zaczynacie kochać siebie i nie lekceważyć innych ludzi. No i <clears throat> czy będę zdrowy, zdrowa? Co tu wychodzi? Powiem tak, uważać na te depresyjne sprawy. No rzeczywiście, jak no, mieliście luźne życie, teraz wejdziecie w takie mocniejsze, no to wiadomo, człowiek trochę może popaść w smutki, w depresję. Uważajcie na depresję przede wszystkim. Poza tym uważajcie na lewą nogę, bo coś się może tutaj wydarzyć, niechcący skręcenie, lekkie zwichnięcie, takie rzeczy. Poza tym będziecie zdrowi, spokojnie. <laughs> Czy będziecie kochani, kochani, czy nie będziecie kochani? No właśnie. Ktoś was będzie kochał, oczywiście. Tu nawet wychodzi dwie osoby, że będą was kochać. No wiadomo, może to być mama i tata, tak, że was kochają, ale może być to dwóch mężczyzn albo dwie kobiety. Tu są, no, więcej, więcej koło was po prostu tej miłości. Kto, komuś na was będzie zależeć, ktoś będzie chciał was wspierać, tylko czy wy będziecie chcieli? O, to jest pytanie. Czy będziecie bogaci? Co tutaj wyszło, proszę Państwa? Uuu. No bogactwo do Was nie przyjdzie tak sobie gdzieś, nie wiem, z nieba Wam nic nie spadnie. Musicie naprawdę mocno wziąć się do roboty, bo piątka denarów przynosi niestety straty finansowe lub za mało pieniędzy. Czyli na finanse będzie trzeba uważać, no lub ciężej pracować, lub właśnie ciężej pracować, bo się okaże, że wszystko podrożało, że trzeba więcej wydawać tych pieniędzy, także lepiej oszczędzajcie. No i tu na końcu piękna karta rada dla Was. Naprawdę cudowna, cudowna istota trzyma gołąbka w rączkach.
I co ona oznacza? No, oznacza, że musicie być teraz aniołem. Ktoś was będzie potrzebował waszej troski, komfortu lub opieki. Zróbcie wszystko, co jest w waszym stanie, aby pomagać innym, tak? No właśnie, troszczyć się o innych. Może ten właśnie dla siebie można zrobić to, że człowiek właśnie jest lepszy dla innych. I znajdźcie sobie jedną osobę, chociaż jedną, którą możecie się opiekować, troszczyć, pomagać, wspierać. Także tak to wyszło. No, dosyć ciekawe, dosyć ciekawy rozkład, Wam powiem. Nie wszystko jest, jak to się mówi, takie piękne i śliczne. A teraz zobaczymy jelonka. Co u jelonka tutaj wyszło? Co się kończy? Hmm, co się kończy? Kończą się podróże. Wielu z Was wróci do domu, osiądzie pewnie na stałe już w ciepłym, w ciepłej chałupie, bo już takie też tutaj karta świata właśnie pokazuje i ta, i ta też karta rycerza buław, że możecie się przeprowadzić, możecie zmienić miejsce zamieszkania, ale możecie też po prostu mniej już podróżować, mniej się, jak to się mówi, gdzieś tam mieszkać na świecie, tylko mogą być powroty do domu, do swojego kraju też, albo po prostu rzeczywiście kończy się pobyt za granicą niektórych, kończy się na przykład mieszkanie u mamy, kończy się mieszkanie gdzieś tam w jakimś miejscu i, i trzeba jakby zmiany jakieś w życiu przeprowadzić i bardziej spokojniej i bezpieczniej, tak, u Was się zrobi. Co się zaczyna? Zaczyna się znowu. Dwójka buław mówi nam o wyborach. Zaczynają się trudniejsze wybory, bo tu jest dziewiątka mieczy. Ten rok będzie ważny właśnie, jeśli chodzi o właśnie zostanie z kimś na stałe, poproszenie też go o rękę, bo też tu widać ta czwórka buław to jest zamieszkanie ze swoim ukochanym, ukochaną, też zmiana tego miejsca i te wybory. Zaczyna się też tutaj życie rodzinne, ale też może zaczynać się życie bezpieczniejsze, tak? Po jakichś takich niestabilnych latach mogą przyjść lata stabilności. Tutaj może chodzić też o pracę, o karierę, o finanse. Także dobrze. Co muszę zrobić dobrego dla siebie?
Co musicie zrobić dobrego dla siebie? Na pewno tutaj widać rozwój i na przykład wziąć kredyt na, na dom, na mieszkanie, nie bać się tego. Będziecie mieli pracę, będziecie mieli dobre finanse i dlatego nie bać się wziąć ten kredyt, zrobić coś dla siebie również dobrego. No, zamieszkać tam, gdzie tak naprawdę chcecie zamieszkać i z kim chcecie zamieszkać, tak? Czyli nie bać się tego, zrobić coś fajnego dla siebie. Jest rozwój też zawodowy i jakaś nauka. Moglibyście czegoś się nauczyć, ale to jest związane z czymś artystycznym, nie wiem, rzeźby, malarstwa, coś, co daje ludziom radość właśnie. Czy będziecie zdrowi? Powiem tak, no tutaj jest właśnie naprawdę dobre zdrowie, naprawdę szanujcie to zdrowie, bo czeka Was rok raczej bez chorób, jest naprawdę super bezpiecznie w zdrowiu, nic tutaj nie wychodzi złego, także myślę, że, że fajnie, że wtedy, jeśli jesteście zdrowi, też możecie poświęcić się na przykład jakiemuś sportowi, tak? Czyli uprawiać jeszcze dodatkowo jakiś sport, żeby jeszcze wzmocnić na następne lata ten organizm. Czy będziecie kochani, kochane? Czy będziecie kochani? Powiem tak, jest tu Pałac Miłości, czyli Pałac Kielichów przy, przy rycerzu buław. Jest tutaj miłość, tak? Tylko wy musicie się otworzyć, bo w pustelniku wyglądacie, no to w pustelnik, no to on trochę się... Ach, ktoś mnie kocha, ale po co tak naprawdę yy, może, może tutaj nie, też nie doceniacie tego do końca, ale duża miłość od osoby, jednej osoby, duża miłość do was będzie płynąć, yy, będzie was ta osoba kochać, yy, będzie ta osoba od was możliwe, że starsza, tak? Bo też ten pustelnik to może być, że to ktoś starszy. W każdym bądź razie duże, duże wsparcie i wielka, wielka miłość koło was też się pokazuje. Czy będziecie bogaci? No bardzo dobra, dobre finanse, powiem wam, możecie zdobyć tak bogactwo w tym roku, czemu nie? Jest karta dziewiątki monet, która mówi o tym, że to jest luksus, że po prostu luksus, bogactwo, piękno samo w sobie. Królowa denarów daje nam też piękny dom, pięknie wyposażony. Karta wiary tutaj też mówi nam o, o tym, że Że inni też się cieszą z waszego bogactwa, że macie też dobre inwestycje, że możecie dojść poprzez swoją pracę, ale też przez spadek. Także, no a co tutaj za karta dziwna wyszła? <clears throat> No widzicie, dwie osoby patrzą przez jedną maskę. To jest wiadomo punkt widzenia, tak? Macie inny punkt widzenia od innych, ale to może być ani dobry, ani zły punkt widzenia. Jednakże porozumienie jest najważniejsze. Znajdźcie wspólne rozwiązanie, czyli wy musicie się nastawić na dyplomację, na dogadanie się z, z inną osobą. No każdy jest jakby indywidualistą i każdy ma inny ten punkt widzenia, ale potrzebne jest tutaj wyczucie w dogadaniu się, tak? Możliwe, że wy będziecie mieli taką umiejętność negocjatorską, tak? Że to wy będziecie negocjatorami, sędziami, także mm, powodzenia. No i teraz ostatni słonik. No i zobaczmy, co u tego słoniczka nam tu wyjdzie. Co się kończy? Samotność na pewno, bo arcykapłanka, ona przynosi taką samotność. Może e, nawet jeśli byliście w związkach, e, jesteście w związkach, to może czuliście osamotnienie. W tej chwili będzie wychodzenie z osamotnienia, tak? Nowe też projekty, możliwe wyjazdy, możliwe przeniesienie się gdzieś. I, i, i kończy się właśnie jakiś stary etap w życiu, bo wy będziecie mieli nowe pomysły na siebie. No i karta mocy, cóż, mocno, mocno wierzyliście w siebie. No może to się troszeczkę skończyć. Dlaczego ta karta mocy tutaj wyszła? Kończy się, kończy się po prostu coś z waszego charakteru wypadnie. Może, może taka zaciętość, może, może nie lubiliście kogoś bardzo, a teraz to się po prostu zmieni, tak? Że nie będziecie walczyć z całym światem. O, to jest właśnie to. No, oj, przepraszam, bo ja tutaj zostawiam. No i dalej trzy karty, co się zaczyna. Tylko żeby nic złego, proszę, proszę.
No co się zaczyna? No powiem Wam tak. Dobre czasy finansowe to na pewno, rodzinne, mm, relacje z innymi się mogą poprawić. No cesarzowa, dziesiątka monet, piątka monet. No zaczyna się też, no zaczyna się coś takiego, że Wy sami będziecie pomagać dla innych, możliwe dla, dla swojej rodziny też, bo tutaj jakby zaczyna się pomaganie komuś. No my często swoim dzieciom pomagamy, tak, no bo wiadomo, ale może rodzicom też, może mamie. W każdym bądź razie też dobre czasy zaczynają się rodzinnie, finansowo, na bogato wszystko. Artystycznie, no cesarzowa artystka. <laughs> Możecie rozwijać się artystycznie, rodzinnie i finansowo. Super. Co musicie dla siebie dobrego zrobić? Spełnić swoje marzenie, odzyskać wolność, odzyskać swoją siłę woli, nie dawać się manipulować już innym, bo tutaj wygląda, że musicie po prostu zdobyć nowy związek na przykład, albo nową pracę, spełnić swoje marzenie i otworzyć się do ludzi, więcej zabawy, więcej rozrywki, uśmiechu. I widać tutaj, że bardzo fajne karty takiego spełnionego marzenia i radości życia. Także bardzo dobrze. Czy będziecie zdrowi? Musicie przede wszystkim na wirusy i bakterie uważać. To u Was troszeczkę tak będzie Was różne takie stany zapalne przez to, czyli no mogą Was boleć. Nie wiem dlaczego ręce mi tu wychodzą. No uważajcie na te swoje dłonie, ręce, no bo ma, jak macie artystycznie się rozwijać, no to przecież można malować, rysować, <laughs> wiecie. W każdym bądź razie troszkę wirusów jest, bakterii, ale nie jest też tak strasznie. Czy będziecie kochani? Czy będziesz, będziesz kochanie, kochany? Oj, no tutaj wy tak, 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 tak. Jest tu bardzo piękna rodzina, związek, e, śluby u was będą, chrzciny, miłość wylewa się z kielichów, e, po prostu piękny związek zakończony małżeństwem, no. Nawet jak jesteście w małżeństwie, też was mąż będzie kochał. Jak jesteście żoną, to, to oczywiście jak jesteście mężczyzną, to żona was będzie kochała. No pięknie to wygląda, no powiem wam cudnie, dużo miłości, dużo miłości, nawet może od innych osób i będziecie uważani za, za taki autorytet właśnie przez innych, że no coś dlatego, że jesteście super, to dlatego was spotkała taka piękna miłość.
<clears throat> No ale miłość można mieć od rodziców, miłość można, nie wiem, od naszego psa, od kota też, no on też nas tylko nieraz kochają <laughs> i to na zabój. No, także wiecie, no dobra, nie będę żartować teraz, czy będą bogaty, bogata. No i znowu, doceniajcie to, co macie, bo może Was spotkać jeszcze dużo więcej w tym roku, jak będziecie wierzyć w to, tak? Bo cesarzowa, ona przynosi, jednak chcecie tego luksusu, chcecie fajnych wakacji, chcecie e, pięknego domu i myślę, że to Was może właśnie spotkać, tak? Czyli jest tutaj bogactwo. Trochę możecie wydawać dużo na rozrywki, no ale wcześniej wychodziło, żebyście właśnie mieli tą rozrywkę w życiu, także rozrywajcie się, <laughs> a pieniądze i tak będą, i tak. No i tutaj, i na koniec, no właśnie, oczko dwadzieścia jeden, proszę Państwa, czyli szczęście Cię nie ominie, kochaniutki, jakby to powiedziała cyganka. Jest to dama szczęścia, losu, podejmowania ryzyka, czyli będziecie mieli teraz duże szczęście. Podejmujcie ryzyko, las, los i dama szczęścia Ci pomogą. Przemyśl wszystkie wady i zalety i graj sobie w życie, mój słoniku. <laughs> Widzicie, słonik przyniósł szczęście. A jejku, ja słonika właśnie wybrałam, kochani. No, ale ja nie gram, no może zacznę grać i widzę tu nawet kota yy, znajomego na tej karcie, proszę bardzo. Czarna Zośka. Także słuchajcie, grajcie <laughs> w życie, bawcie się. Ja Wam życzę fajnego Sylwestra yy, i, i co? I pięknego nowego roku. Subskrybujcie mnie, lajkujcie, dzwońcie do mnie, yy, czy tam piszcie maile. Wiadomo, że wróżę przez telefon, przez WhatsAppa, przez Vipera, Messengera, przez co chcecie. Nagrywam horoskopy Wam prywatne, w film, filmikach prywatnych oczywiście, oczyszczenia, wzmocnienia energetyczne, rytuały bez szkody dla nikogo. E, rytuał teraz dziesiątego stycznia, mm, pełnia księżyca, czy na miłość, czy na finanse, czy na zdrowie, na co tylko chcecie, ale nie robimy żadnych spętań, ani żadnych klątw nie rzucamy, bo wiadomo, że to jest szkodliwe, szczególnie dla Was, tak? No dobrze, czyli trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!